Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, zacznę troszeczkę vlogowo, to może za dużo powiedziane, ale jest to jeden z ostatnich filmów, może jeszcze około czterech, pięciu filmów będzie nagranych w tym pomieszczeniu, ponieważ zgodnie z tym, o czym mówiłem, właściwie o czym pisałem na moim Facebooku, link do Facebooka znajdziecie w opisie tego filmu. Już sobota, niedziela, przeprowadzka. Podejrzewam, że przewożenie całej tej graciarni, która tutaj jest, a przenosi się i studio nagraniowe, i serwis komputerowy, ale o tym troszeczkę więcej Wam powiem w osobnym filmie, w osobnym vlogu, jak już fotel wstawię do, do, do nowego studia. I moi drodzy, słuchajcie, nacieszcie, nacieszcie się tymi filmami, które tu są, bo idzie duża zmiana, idzie dobra zmiana i jednym z takich ostatnich filmów w tym ostatnim tygodniu, chociaż one pewnie będą nawet jeszcze publikowane po niedzieli, jest rozpakowanie. Ten karton pewnie Wam za dużo nie mówi, a sprzęt jest fajny, to jest obudowa od N Z X T Noctis czterysta pięćdziesiąt. Przyjechała do mnie w zeszłym tygodniu, ale no mam taki nawał pracy, bardzo dużo komputerów do składania, e, więc no, musiała troszeczkę poczekać z rozpakowaniem. Będzie recenzja tej obudowy, ale już w zasłużonym miejscu, tak, w odpowiednim miejscu, gdzie będzie można fajnie zaprezentować jej wszystkie walory. A dzisiaj sobie zobaczymy, jak obudowa wygląda ogólnie, co jest w środku. Ta wersja kolorystyczna, która do mnie dotarła, to tak zresztą jak widać, to jest wersja czarno-czerwona. I obudowa Noctis czterysta pięćdziesiąt ma właśnie bardzo dużą szansę zastąpić moją dotychczasową obudowę od Be Quiet Silent Base osiemset K z uwagi na kolorystykę. Będzie bardziej pasowała do tego zestawu, który chcę zbudować. Ta obudowa ma jedną wadę z tego, co kojarzę i którą potwierdza specyfikacja, która jest z boku, a mianowicie nie mamy tutaj, podobnie jak w H czterysta czterdzieści, możliwości instalacji napędów pięć dwadzieścia pięć cala. To mogą być kontrolery, ale to może być także napęd optyczny. Przy czym no tutaj ja tak rzadko korzystam z tego napędu optycznego, a mam przecież napęd zewnętrzny, że muszę się zastanowić. Jeżeli obudowa naprawdę bardzo fajnie wypadnie w testach, to to będzie moja nowa obudowa. Tutaj widzę już przecięte, niepotrzebnie sobie nawet nożyk brałem, ale góra jeszcze jest nieprzecięta, także to powinno elegancko pójść. Dobra, to żeby nie skaleczyć się na bok, nożyk wymieniony, więc jest ostry. Łapki, te pamiętajcie, jak będziecie cokolwiek kiedyś wyciągali e, na zewnątrz, żeby one się nie haczyły. Ja Wam troszeczkę teraz przejdę. Opla, ziup. Cyk. Ok. Karton jest do góry nogami. Lecimy sobie z obudową. Sam karton był lekko zgięty, a obudowa nie była w żaden sposób dodatkowo zabezpieczona przed transportem, więc mam nadzieję, że jest w całości. A z tego co widzę, powinna być w całości, bo zobaczcie, jakie tu są grube pianki. Naprawdę bardzo grube, solidne pianki. Teraz tak, muszę zlokalizować dół.
E, I bierzemy. I przede wszystkim to nie jest karton, tylko pianka. Będzie do zabezpieczania komputerów, jak sobie obudowę zostawię. <laughs> E, I teraz tak, tutaj mamy troszeczkę papierologii, to się może ewentualnie przydać do recenzji, przy recenzji. Zobaczmy sobie dół obudowy, czy ja dobrze widzę, czy tu będą paski LEDowe? Bardzo nawet możliwe, chociaż to całe białe jest, no ale kto by coś takiego robił, gdyby to miało nie być podświetlone. Także zobaczymy, jak to wypada w praktyce. Nie widziałem nigdzie, nie widziałem jeszcze wcześniej żadnej recenzji tej obudowy, muszę sobie zobaczyć, jak to wygląda, zanim ja będę ją też testował. Cztery dosyć duże nóżki, guma, wygląda to całkiem solidnie. Mamy miejsce na instalowany na dole zasilacz, tutaj dodatkowe otwory, podejrzewam, że będzie możliwość instalacji także dysków dwu i pół calowych właśnie na dole. I co, obrócimy sobie ją, że ona już mi tu cała prawie wylazła z tego, jak to się mówi, z tej, z tej, z tej pianki. To na bok. Muszę pamiętać, które były do czego. Ta obudowa z pewnością przykuwie Waszą uwagę niebagatelnym kształtem, niebagatelnym wzornictwem, bo nie jest to prosta, wyciechana skrzynka. Jeżeli chodzi o wykończenie tej obudowy, no to już jest u mnie duży plus, ponieważ jest całe matowe. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Wszystkie panele są na topie, ale przepraszam, panele złącza na topie, ale troszeczkę tak jakby z prawej strony obudowy jest przycisk power, dosyć płytki, chodzi z wyraźnym oporem, cztery złącza U S B, dwa dwa zero, dwa trzy zero, jest złącze słuchawkowe, złącze mikrofonowe, nie widzę przycisku reset i bardzo prawdopodobne, że ta obudowa nie będzie go miała w ogóle. Tutaj są dodatkowe otwory wentylacyjne, w środku coś tam lata, mam nadzieję, że nie element obudowy. Eee, natomiast tak, na pewno idzie tutaj instalować dodatkowe wentylatory, całość będzie trzeba tylko zdjąć, być może e, odkręcić, także zobaczę, jak to będzie, przy czym tutaj widzę, że troszeczkę się plastik jakby odkształcił, także kto wie, czy tam kurier czymś nie rzucił. Natomiast tu widzę, że jest wszystko w porządku, więc to będzie tylko trzeba poprawić. Panel nie ma dodatkowych przetłoczeń, ma rączki, które umożliwiają zdjęcie. Przy śrubkach są dodatkowe elementy, które takie silikonowe podkładki twardsze, które dbają o to, aby nie porysować powłoki lakierniczej. I śrubeczki są z takim systemem, że ich całkowicie nie wykręcamy. Co widzimy tutaj w środku, od tej tylnej strony na razie, może od tego sobie zacznę. Tutaj jest przede wszystkim kontrola prędkości obrotowej wentylatorów. Czy dostęp do całości, gdzie jest do tego kontrolera, ciężko wyczuć. Później zobaczę, tutaj widzę, mam jakiś tylko przełącznik, ale to będzie prawdopodobnie włącznik, wyłącznik oświetlenia L E D. Muszę zajrzeć do instrukcji obsługi, ewentualnie z drugiej strony obudowy coś może być. A, okno jest wywalone. Dobra, będę musiał poprawić sobie mocowanie okna, bo widzę, że w transporcie jednak troszeczkę obudowie się dostało.
E, przewody, czarne końcówki. Tutaj mam dodatkowo woreczek z akcesoriami. Tak, tak jak myślałem, to jest podświetlenie od dołu tej obudowy. Podejrzewam, że kozacko będzie wyglądało. Tacki z systemem antywibracyjnym dla dysków trzy i pół calowych oraz z możliwością instalacji dysków dwu i pół calowych. Tu w zasadzie przepust jak przepust. Jest taka piwnica do zasilacza, miejsce na okablowanie, a tutaj przepusty już właściwe ma dodatkowo gumowe kołnierze poza tymi górnymi. Tu jest całość od systemu oświetlenia. Z tyłu standardowo siedem złączy na karty rozszerzeń, wykręcane, oczywiście wentylowane. Zasilacz instalujemy do takiej rameczki, także najpierw sobie wykręcacie tą rameczkę, przykręcacie zasilacz do rameczki, a potem wjazd w całości do środka. Tak mielibyście zadanie utrudnione. I lecimy tutaj z tej strony. Tutaj widzę nawet ciekawe profilowanie tego tworzywa. Tu akurat wygięte nie jest. Ciekawe, gdzie jest ten, gdzie jest ten kontroler. Muszę zobaczyć, jak to działa, ogarnąć instrukcję. I zobaczcie, widzicie? Jest wduszone całość, także się przy transporcie troszeczkę obudowie dostało. A ta dolna, nie wiem, czy mi puści tak od razu. O, puści, czyli nie muszę wkrętaka wyciągać. Obudowa kozak. Widzicie? Takie coś się stało. I niestety, ale element, który lata, wygląda na to, że to jest element od e, właśnie panelu. Także obudowie się troszeczkę dostało, ale o, cyk, tutaj dogięte, zagięte. Widzicie, kawałek pleksy odleciał. Już okno jest w całości. W zasadzie już mogę teraz powiedzieć, że <laughs> prawdopodobnie obudowy mimo wszystko nie będę sprzedawał, no gdzie takie, gdzie uszkodzony sprzęt, chociaż to jakiegoś dużego uszkodzenia to nie jest, nie ma wpływu na pracę obudowy. Dobra, to bierzemy na bok. Niestety czasami się zdarza. O, właśnie, o tym mówiłem. Widzicie? Kawałek pleksy. Dobra, to na bok do wyrzucenia. Ewentualnie można też jakimś klejem bezbarwnym przykleić. O, to jest pomysł. E, tutaj zobaczcie, cały środek jest dość szczelnie odcięty. E, tutaj widzicie e, zabudowane właśnie miejsce na montaż dysków. E, tutaj będzie możliwość zdjęcia tej komory, prawdopodobnie tak, nie widziałem, jak od spodu jest mocowana. Mamy dodatkowe dwa dedykowane e, miejsca na instalację napędów dwu i pół calowych. Ja mam dyski w RAID połączone na system, także kto wie, czy też z tego nie skorzystam. Na tyle jest tu czterdziestomilimetrowy wentylator, a na froncie zaraz sobie zdejmiemy, tutaj widzę trzy wentylatory, ale prawdopodobnie sto dwadzieścia. Jeżeli chodzi o tył, to jego przód, przepraszam, to jego zdjęcie jest bardzo, słuchajcie, skomplikowane, bo należy zrobić tak, łapą od spodu i cyk. I już mamy zdjęte. Nie ma tutaj śrubek, tutaj są tylko takie wykonane z tworzywa elementy. Jeżeli chodzi o ich trwałość, to powiem tak, jeszcze ani razu nie miałem sytuacji, żeby w normalnie eksploatowanej obudowie coś było z tym nie tak. Jak obudowy po testach czasami dochodziły, to nam się zdarzało, ale to wiadomo, one są dużo przewożone i większość uszkodzeń pewnie transportowych.
Tutaj jest dodatkowy filtr przeciwkurzowy, magnetyczny na magnes, od spodu od zasilacza filtr widzieliście. Tak, to są sto dwadzieścia trzy dodatkowe wentylatory, czyli cztery na dzień dobry na wyposażeniu obudowy. I całość na bardzo ładny czarny kolor jest polakierowana. Także to można sobie tu włożyć, a tu cyk, magnesik. Jeszcze tylko trafić w całość i gitara. Dobra, słuchajcie, to, to sobie biorę na boczek. To można założyć, żeby już całość fajnie wyglądała. Ja w tej chwili nie będę tutaj nawet platformy testowej jeszcze do tej obudowy e, przekładał, bo mam jedną obudowę, którą zrecenzuję jeszcze w tym tygodniu. Bardzo fajna obudowa, słuchajcie. Na razie szczegółów nie, nie zdradzam, zostańcie, jak to się mówi, ze mną. Śledźcie kanał, to będziecie widzieli, o co chodzi. Teraz tak, tutaj jest dodatkowo folia zabezpieczająca. Ok, to jej na razie nie zdejmuję, e, więc to sobie można założyć z powrotem, tylko tu jeszcze to trzeba troszeczkę dogiąć, bo delikatnie ten panel cały lata. No niestety zdarza się. Obudowa przyszła z Niemiec, z tego co, co, co pamiętam, no, musiał rzucić na list przewozowy okiem, ale tak mi się mocno wydaje. Kompatybilność z płytami głównymi to chyba w tej chwili najważniejsze. Płyty oczywiście do standardu A T X. Jeżeli chodzi o kompatybilność z chłodzeniami, to tutaj mamy sto czterdzieści, także te szesnaście centymetrów powinno być bez problemu, natomiast co do długości możliwych do zainstalowania kart graficznych, to podejrzewam, że około trzydzieści centymetrów tutaj jest bez wyjmowania tych zatok, natomiast całość jest na tyle szeroka, że po wyjęciu ewentualnie zatok, to nawet jeszcze tutaj tył karty powinien się zmieścić. Ale to oczywiście wszystko wyjdzie w testach, wszystko wyjdzie w recenzji, podświetlane logo N Z X T. Obudowa robi bardzo fajne wrażenie, e, zwłaszcza jeżeli ktoś właśnie lubi tego rodzaju design, e, to można powiedzieć, że konstrukcja stworzona dla niego. No jest jedna wada tej obudowy na pewno do mnie, e, czyli brak możliwości instalacji napędów pięć dwadzieścia pięć cala. Tutaj nie mam na myśli tylko i wyłącznie napędów optycznych, e, ponieważ o ile z tych coraz rzadziej oczywiście się korzysta, to na przykład przecież w zatoki pięć dwadzieścia pięć cala macie bardzo fajne kontrolery prędkości obrotowej wentylatorów, chociażby całe panele z czujnikami. No i niestety, ale w tym momencie jesteście pozbawieni możliwości korzystania z tego typu rozwiązań. Ale no mówię, to jest, to jest dodatkowo margines tak naprawdę użytkowników, którzy z czegoś takiego korzystają. Słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się ta obudowa podoba. Być może ktoś z Was ma taką obudowę już, o, to się może podzielić swoimi spostrzeżeniami. Ode mnie w tej chwili to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, będę zaszczycony kciukiem w górę. Jeżeli zostawicie komentarz, będzie miło, w miarę możliwości odpowiem. A ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.